Spotkania z Tarotem. Dzień dobry, witajcie moje drogie lwy. Zapraszam Was, kochani, do czytania dla Was na listopad. Jaki ten miesiąc będzie dla osób spod Waszego znaku, opowiem o tym za chwileczkę, jakie energie będą Wam towarzyszyły. Wyciągnę też dodatkowe karty, oddzielnie miłość, uczucia, relacje, związki, rodzina, finanse, praca, te wszystkie rzeczy co zawsze i karta anielska na koniec jako przesłanie. Wskazówka dla Was na ten czas. Chcę powiedzieć, że omawiam energię kart. Trochę jest tu potrzebne, żeby to dobrze odebrać, żeby się odnaleźć w tym czytaniu, takiej uwagi Waszej i chwili skupienia, jeżeli chcecie oczywiście jak najwięcej się z tego dowiedzieć. Proponuję też, żebyście sobie wrócili do tego czytania w połowie miesiąca na przykład, jeszcze raz obejrzeli tę energię, wtedy będziecie mieć więcej jeszcze wskazówek. Ja mówię o energii karty, dlatego że bardzo dużo osób ogląda, tak? I u każdego to trochę może być coś innego, więc oczywiście mówię kilka znaczeń. Wy musicie sobie znaleźć to, gdzie płynie Wasza uwaga, na czym się skupiacie, co w tej chwili, jak ja to mówię, o czym pomyśleliście, tak? Więc to nie są wydarzenia, które u każdego będą wyglądały tak samo, no ale ja myślę, że to wszystko rozumiecie, ale ja jednak od czasu do czasu pragnę o tym przypomnieć. Więc <clears throat> początek miesiąca zaczyna się dla Was w energii trójki buław, czyli to jest taka energia zwiększego, zwiększonego działania, działania najczęściej samodzielnego, ale tutaj będzie w Waszym przypadku we współpracy z grupą, na przykład dla niektórej osoby może być. Jest to dla niektórej osoby sukces pokazany w realizacji jakiegoś swojego celu, zadania, który się wcześniej obrało. Czyli trójka buław jako początek, może być początek podróży, prawda? Może być powrót do jakiegoś miejsca. Coś tutaj może być związane z pokonywaniem jakiejś odległości, z powrotem, ale to jest związane z realizacją skuteczną, sukcesem. Może na przykład tego typu, że ktoś otwiera taką działalność jakąś swoją, indywidualną, pojedynczą. Więc jest tu pokazany na pewno w trójce buław rozwój, pójście do przodu w działaniach i tych działań więcej. Ale co stoi na przeszkodzie?
To jest trójka monet. I w tej karcie na przeszkodzie można zwrócić uwagę, żeby wszystko, co robicie, miało nie tylko wymiar dla Was finansowy, ale żeby miało także coś więcej, czyli musi być w to włożona jakaś pasja. Jeżeli wybieracie kogoś do współpracy na przykład, to wybierajcie osoby, które oprócz interesu widzą w tym, co robią, no jakieś piękno, jakąś przyjemność, realizują coś więcej przez to, prawda? Więc tu trójka monet razem z dziesiątką buław ostrzega nas, żeby na przykład nie wydawać pieniędzy za wszelką cenę, żeby dopiąć jakiegoś swojego celu, bo to się okaże bezskuteczne. Nie chodzi o działania jakiekolwiek, tylko chodzi o działania, które mają wysoką jakość. Na podstawie mamy kartę dużych arkan i jako tutaj jedną, największą, i oprócz tego do przeszłości odchodzi wisielec. Wisielec, czyli to, co w przeszłości, zastój, stagnacja, brak kontaktu, dystans, zamknięcie się w sobie, obawy, jakieś lęki, które są związane ze stratą czegoś, na przykład bez jeszcze czwórka monet. To odchodzi ten wisielec, czyli do przeciąganie, nic się nie dzieje, to tutaj jest pokazane w przeszłości już. I teraz właśnie ta karta Arkan Dużych Rydwan, na podstawie jak Wy działacie, to Wy macie nowe cele, Wy jesteście ambitni, konkretni, skuteczni. To jest razem z energią Królowej Buław, czyli ta energia ognia jest pokazana, ta skuteczność w działaniu, ta odwaga, inicjatywa, to wszystko jest, a jednocześnie właśnie przede wszystkim Rydwan pokazuje dużo zmian, dużo szybkości, wyznaczanie sobie nowych celów, stawianie sobie nowych zadań i parcie takie do przodu, w tym na maksa. E, ważne w tej karcie, żeby nie tracić z oczu tego celu, który, przyspie-, który towarzyszył początkom. Czyli w natłoku wydarzeń e, w listopadzie możesz mieć taką sytuację, że wszystko będzie jednakowo dla Ciebie się wydawało ważne i wszystko trzeba będzie zrobić szybko i od ręki, więc tutaj pamiętaj o tym, co jest dla Ciebie najważniejsze, priorytetowe, po co to zaczynałeś robić, co zaczynałeś robić. W głowie macie też giermka monet, to jest praktyka w jakichś działaniach, początek właśnie, zdobywanie nowych doświadczeń, nauka jakaś, nowe miejsce może być oczywiście też pokazane. Wynik tego lub połowa miesiąca jest to pięknie pokazane, bo w dziesiątce kielichów i w dwójce kielichów.
To jest pokazana miłość, bardzo dobre relacje, środowisko kochające, szczęśliwy związek, wejście w jakąś szczęśliwą relację albo osiągnięcie takiego maksymalnego zadowolenia w relacjach, prawda? Wsparcie od tych właśnie bliskich osób. No, wiadomo, że jeżeli <clears throat> byśmy mówili o sytuacjach różnego rodzaju zawodowych, no to to by był pokazany jakiś układ partnerski na przykład, współpraca z bliską osobą, bardzo dobra atmosfera w pracy, tym podobne rzeczy i tak dalej. Więc <clears throat> połowa miesiąca albo druga połowa miesiąca kształtuje się dla lwa w energii bardzo dużej satysfakcji emocjonalnej. No i może ktoś zakłada nawet rodzinę, może ktoś wchodzi właśnie w relacje, które mu odpowiadają. Dlatego też Wasz punkt widzenia jest tak pięknie pokazany w szóstce kielichów, czyli szczerość, zrozumienie, atrakcyjność, a relacje, które rozwijają się stabilnie i mają dobre podłoże, są oparte na dobrych fundamentach, do których mamy podejście nie tylko emocjonalne, ale również stawiamy je, opieramy je na czynnikach materialnych, one też są potrzebne, prawda? W szóstce kielichów można widzieć jakieś spotkanie z kimś z przeszłości, można widzieć dzieci, można widzieć właśnie otwartość na innych ludzi i miłe spędzanie czasu. W szóstce można widzieć prezenty również. No dobrze. Wasze nadzieje i obawy też wskazują na to, że przynajmniej tutaj liczycie na dobre kontakty. Znowu jest trójka kielichów, więc dobre kontakty, jeżeli chodzi o relacje, emocje, wymiana, spotkania, fajne rzeczy, fajne, zabawa jakaś może być pokazana, miłe spędzenie czasu. Tak. To są karty, widzicie, większość tych kart to są takie bardzo pozytywne karty. Jednak co muszę powiedzieć, że wpływ na tą całą sytuację ma jeszcze otoczenie, prawda? I tutaj z otoczenia jest pokazana dziesiątka mieczy. To tak jakby kres czegoś następ-, nastąpił, nastąpił. Kres czegoś. Tak jakby ten początek związany z zamknięciem jakiejś sytuacji i ta decyzja idzie trochę z zewnątrz. Tak jakby z zewnątrz przychodziła jakaś na przykład bardzo taka zła wiadomość, która właśnie daje zakończenie. Z zewnątrz energia to jest przybicie, to jest zamknięcie, to jest konflikt, to jest powiedzenie czegoś, co pali mosty, prawda? Czyli ktoś z zewnątrz może wykazać się jakimś działaniem, poprzez które na przykład zrywa z wami kontakt, albo kończy z wami jakieś interesy, albo no, Pozamiata <laughs> jakiekolwiek relacje. Też tak właśnie może to wyglądać. I stąd możliwe, że sam koniec miesiąca pokazany jest w dwójce mieczy. Jeżeli w re-, jest też szóstka mieczy, czyli szóstka już w relacjach ewidentnie mówi odejście od relacji, wyzwolenie się z jakichś więzów, odejście od problemów psychicznych, e, które były, no jakie są, no wiadomo, tak? Wyjście z jakichś toksycznych relacji, gdzie ktoś nam właśnie wbijał szpil-, szpilki. A w dwójce mieczy tutaj wycofanie się jest pokazane. Ale to jest wycofanie się z relacji, opieranie się na tym, co jest logiczne, ale ta dwójka mieczy to jest też pokój. Pokój albo spokój. <laughs> Czyli wejście w siebie, przemówienie do siebie głosem logiki i rozsądku, wyciszenie i zastanawianie się, co dalej. Z tą szóstką mieczy wygląda, jakby się otwierał przed wami jakiś nowy rozdział w życiu. I będzie to możliwe, wymagało właśnie zadecydowania o czymś. No co wy sądzicie? Bardzo ciekawe czytanie. Może więcej, nie wiem, czy się skupiłam więcej, na czym się skupiłam. Mam nadzieję, że może ktoś napisze jakiś komentarz, co u niego słychać. Albo czy na przykład u Was jest to związane na przykład z podróżą, z wyjazdami, może z powrotem do jakiegoś miejsca. A zobaczmy, co pokazuje, moi piękni, ta talia druga, którą teraz tasuję. I zobaczmy, co z tej talii pokazuje się dla lwów na listopad. Miłość, uczucia, relacje i związki. Miłość, uczucia, relacje i związki. To mamy asa. No, fajne karty, dlatego że as mówi, że ja się w coś bardziej angażuję, że mnie zaczyna coś nowego interesować, że ja mam może jakiś nowy pomysł na relację. Dziewiątka kielichów z kolei to jest też bardzo fajna karta, ale ona tak trochę sugeruje, jakbyśmy my skupieni byli bardzo mocno na sobie, na zadbaniu o siebie. Jeżeli towarzystwo spędzamy w jakimś, jeżeli w jakimś towarzystwie spędzamy czas, to to jest taka właśnie bardziej zabawa, przyjemność, atrakcyjność tutaj w dziewiątce kielichów pokazana jest nasza.
Nasza atrakcyjność w otoczeniu, w którym przebywamy, tak? Więc można powiedzieć, że w dziewiątce wszystkie reflektory skierowane są na tego lwa. I lew jest tu po prostu bardzo, bardzo z siebie zadowolony, więc wzrost tego zaangażowania, może jakieś nowe relacje, no ale tutaj połowa miesiąca jak najbardziej związki i pokazuje i miłość, takie rzeczy. Zmiany, tu była przecież królowa buław, czyli bardzo atrakcyjna osoba, bardzo namiętna może być. Tutaj pokazane są, jeżeli chodzi o relacje, w tej karcie rydwanu też takie totalne zaangażowanie się w relacje, totalne zaangażowanie się, szybkość w tym, intensywność w tym. I też muszę powiedzieć, że pozytywnie to pokazane. Więc może lew na przykład odnajduje swoje miejsce w jakiejś nowej relacji. Albo po jakiejś przerwie w relacjach podejmuje dodatkowe działania i udaje mu się coś naprawić. Zapraszam wszystkie lwy na czytanie indywidualne. Zobaczmy, co u Was w rodzinie. Królowa Mieczy i trójka denarów. Królowa Mieczy może nam pokazywać umowę, może nam pokazywać wodnika, wagę albo bliźnięta, może nam pokazywać jakąś osobę prawną, kogoś, kto analizuje i wnikliwie ocenia sytuację. A trójka denarów pokazuje, że może powinniśmy popracować nad bezpieczeństwem materialnym naszej rodziny, może robimy coś takiego, może skupiamy się na za-, tych zabezpieczeniach, może na jakiejś pracy, a może też jakąś umowę podpisujemy, która ma jak w jakimś sensie zabezpieczać materialnie naszą rodzinę. A może to jest związane u niektórej osoby, tak jak mówiłam, z jakimś wyjazdem. Hmm. A zobaczmy, co jest pokazane na finansach dla lwa. Finanse lew. No to wyglądałoby, że finansowo wszystko świetnie, bo i rycerz denarów mówi o tym, że są pieniądze i że koncentrujemy się na pracy i że zarabiamy. No a cesarzowa mówi, <laughs> że albo jest kobieta tutaj przy nas jakaś, która bardzo dobrą ma sytuację finansową, materialną, albo po prostu my sami, wy jako te lwy, jesteście tutaj pokazani jako osoby, którym absolutnie niczego nie brakuje. W cesarzowej jest poprawa finansowa, jest bezpieczeństwo, jest dostatek, jest pełno wszystkiego, tak? Duży dostatek jest. Cesarzowa zawsze pokazuje, że mamy więcej, że jesteśmy um, Otoczeni luksusem, można by nawet tak powiedzieć, prawda? No to jest jednak karta władczyni, władczyni. Więc dom, rodzina, finanse, wszystko tutaj w tej karcie cesarzowej powinno się zawierać super. A praca? I w pracy właśnie jest ta trójka. Popatrzcie, i na, w pracy jest ta trójka e, buław, która właśnie mówiła, rozpoczynam coś nowego, zaczynam jakieś przedsięwzięcie, dobieram jakieś działania, działań tych jest więcej. A do tego wieża jest. A ta wieża mówi o rozpadzie wszystkiego, co jest nieprawdziwe, albo może mówić o jakiejś takiej zmianie, stracie, jakiejś na przykład przeprowadzce, nowym miejscu, w którym się znajdujemy w pracy. Wieża jednak mówi, że tutaj nas coś może zaskoczyć, coś nas może zaskoczyć związanego z naszą pracą i się okaże coś niewypałem, tak mówiąc krótko. I to jest taka energia, która była pokazana trochę z zewnątrz, ta dziesiątka mieczy, bo to są dosłownie te same karty albo bardzo podobne karty z zewnątrz, jest jakieś zagrożenie dla Was na listopad pokazane, jakaś zła wiadomość. Dziesiątka mieczy i trójka w związku z, nie wiem, nowym przedsięwzięciem, właśnie jakimiś dodatkowymi działaniami. Czyli ta, a tutaj jest ta trójka znowu z wieżą, więc to jest podobnie. Więc tutaj z zewnątrz ktoś, z kim współpracujecie, może Was zawieść. I Wasze interesy na przykład nie muszą pójść tak, jak Wam się wydaje, ale te karty właśnie, to ostrzeżenie było pokazane na przestrodze. Czyli jeżeli z kimś masz zamiar wchodzić w jakieś interesy, na przykład, to wybieraj tych ludzi, dla których to jest pasją, przyjemnością, dla których to coś znaczy więcej niż pieniądze, bo inaczej to będzie bez sensu. Więc zabezpiecz się w taki sposób, żeby ta wieża w pracy de facto nie wpłynęła tak totalnie rujnująco na Twoje plany. Może jakaś zmiana tu będzie wymagana, coś takiego. No kochani moi, bardzo macie ciekawe czytanie, bardzo macie ciekawy listopad. Mam nadzieję, że tutaj ja Wam troszeczkę pomogłam we wszystkim. Zobaczmy, co karta anielska pokazuje dla osób spod Waszego znaku, moi drodzy. I jaką macie radę na listopad? To jest, kochany, czego pragniesz, czego pragniesz? Uwaga! Masz możliwość napisania scenariusza zgodnego ze swymi najgłębszymi pragnieniami. Kiedy wyraźnie określisz już, czego najbardziej pragniesz i poczujesz, że jesteś gotowy i zasługujesz na spełnienie swoich, swoich marzeń, natychmiast objawią się w Twoim życiu jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki.
To tego cudownego przesłania i takiej właśnie realizacji pięknej życzę Wam na listopad. Dziękuję za wszystko. Zapraszam do kontaktu i do następnego razu.